Może się wydawać, że w ostatnim odcinku pominęliśmy jakiś przystanek. I to bardzo istotny przystanek na drodze chwały z Jezusem. Rzeczywiście już w poprzednim fragmencie, którym się modliliśmy, Jezus został ukrzyżowany. To zdanie bardzo łatwo pominąć, jest bardzo lakoniczne. To też podkreśla, że na drodze chwały, jak widzi ją Jan, nie jest ważne to, że Jezus został w bestialski sposób stracony. Ważne jest to, że jest w chwale, że zostaje wywyższony. I męka jest drugorzędna. Zresztą sam Jezus mówił o tym momencie w kontekście wywyższenia. Wielokrotnie w Ewangelii Świętego Jana. Przypomnijmy sobie chociażby dwunasty rozdział Ewangelii według Świętego Jana, gdy Jezus mówi: gdy będę wywyższony nad ziemię, przyciągnę wszystkich do siebie. To pokazuje nam, że ten moment, w którym kontemplujemy Jezusa ukrzyżowanego, to moment, w którym On zbiera nas do siebie. Dwunasty rozdział wspomina też o innym ważnym elemencie. W momencie, w którym Jezus jest wywyższony, dokonuje się sąd nad światem, a szatan jest strącony. Szatan po grecku jest nazywany diabłem, diabolos. Diabolos pochodzi od greckiego czasownika diaballo, które oznacza rozrzucać, rozdzielać. Dlatego to, co robi Jezus, gdy jest wywyższony, jest przeciwnym działaniem. Zbiera nas wokół siebie, podnosi nas w chwale do swojego Ojca. I to może nam przywodzić na myśl inny fragment, dwunasty rozdział Apokalipsy tym razem, w którym czytamy: teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca, bo oskarżyciel naszych braci został strącony. Teraz nie musimy bać już oskarżyciela, tego, kto rozrzuca, bo mamy obrońcę w postaci Jezusa. I dalej, w pierwszym rozdziale Ewangelii Świętego Jana słyszymy, jak święty Jan Chrzciciel mówi o Jezusie: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Kiedy słyszą to uczniowie Jana, podążają za Jezusem i tak za, w ten sposób za, zaczyna się tak naprawdę cała historia y, wspólnoty zgromadzonej wokół Jezusa. Co jest ciekawe, Prawdopodobnie Jan nie ma na myśli wtedy baranka paschalnego, a raczej tylko wtórnie łączy baranka paschalnego, którym jest Jezus na krzyżu, z postacią z cierpiącego sługi z Księgi Izajasza. W jaki sposób? W taki sposób, że w aramejskiej wersji Księgi Izajasza na sługę pańskiego jest użyte słowo, które może oznaczać zarówno małego chłopca, czy młodego chłopca, sługę, jak i baranka. Czyli widzimy, jak w teologii Janowej łączy się obraz cierpiącego sługi i baranka paschalnego. Idąc dalej za Jezusem, drogą chwały, widzimy, że to jest też droga dla nas. Idąc za barankiem, możemy doświadczyć uleczenia, ukojenia, odpuszczenia grzechów na paradoksalnej w gruncie rzeczy ścieżce, w której jest ogrom cierpienia. Z kolei w trzecim rozdziale Ewangelii Świętego Jana słyszymy w rozmowie Jezusa z Nikodemem: jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzył, wierzy, miał życie wieczne. Ten obraz węża wywyższonego na pustyni to obraz z historii pierwszego Eksodusu. To obraz, w którym nieposłuszni Izraelici zostali doświadczeni klęską węży, które powodowały ich śmierć i wielkie cierpienie. I wtedy Bóg kazał uczynić miedzianego węża na palu, na którego kiedy patrzyli, doświadczali uzdrowienia. Podobnie dzieje się z Jezusem, który jest wywyższony na krzyżu. On jest jak wąż na palu, jest obrazem naszego grzechu. Człowieka całego w ranach, zbolałego z powodu oddzielenia od Boga. I teraz, kiedy On jest wywyższony, możemy na Niego spojrzeć w każdym momencie i doświadczyć uzdrowienia i ukojenia. Dalej słyszymy o tym, że los rzucili o jego suknię. Tylko Jan wspomina, czy tylko Jan cytuje Psalm dwudziesty drugi tutaj w, w tym momencie. Po co tak się dzieje? Wydaje mi się, że dlatego, że ten psalm świetnie pokazuje, czym jest droga chwały. Ten fragment o tym, że los rzucili o moją suknię, jest w środku psalmu. Początek zaczyna się od słów dramatycznego wołania człowieka opuszczonego. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? To jest nasza kondycja w grzechu. W środku jest Jezus obnażony z szat, a na końcu możemy wypowiedzieć słowa chwały. Dzięki Tobie rozbrzmiewa moja pieśń pochwalna. Z szatą związana jest też inna kwestia. Słyszymy o tym, że suknia Jezusa, czy szata była cała tkana, dlatego żołnierze nie rzucili o niej losów. Mamy świadectwa z literatury około nowotestamentalnej, że szata arcykapłana była cała tkana z jednej nici w zasadzie, nawet według podania. To pokazuje nam, czy może nam pokazywać, że Jezus jest nowym arcykapłanem, czy arcykapłanem w nowym kulcie, który zapowiada w rozmowie z Samarytanką w czwartym rozdziale Jana. W rozmowie z Samarytanką prosi ją, daj mi pić. Teraz te słowa, które wypowiada, pragnę, podpowiadają nam też właśnie interpretację w ten sposób, że to, co się dokonuje na krzyżu, to jest ustanowienie nowego kultu w duchu i w prawdzie. I z tego kultu, z drzewa, które jest centralne dla tego kultu, z krzyża, możemy też wziąć owoc życia. To jest owoc, który jako pierwsi reprezentanci ludzkości, pociągnięci do jedności przez Jezusa, biorą matka i uczeń. Nowe drzewo rajskie, nowy raj, nowy ogród, w którym znajduje się Golgota, po to, żebyśmy na nowo mogli czerpać życie od Boga. Jezus przekazuje nam owoc, którym jest duch, bo słyszymy, że paredoken ducha, oddał ducha. To znaczy zarówno to, co po polsku, czyli że umarł, wyzionął ducha, ale możemy to zinterpretować również jako przekazanie ducha, moment zesłania Ducha Świętego w gruncie rzeczy. Kiedy woła telesetai, wykonało się, to nie tylko stwierdzenie o tym, że on umiera, umieram, koniec mojego życia, to też nie jest stwierdzenie tego, że kończy się męka, wykonała się, dokonała się męka, ale że też dokonało się to wielkie dzieło wychwalenia Jezusa, podniesienia Go w chwale. Więc chodźmy za Jezusem, patrzmy na węża, żeby nasze rany były uzdrowione. Zjednoczmy się wokół tego, który przyciąga nas do siebie i weźmy owoc, który daje nam Jezus z krzyża, Jego ducha.